Rzeszowską Straż Miejską powołała Rada Miasta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Od tej pory kilka razy zmieniała swoją siedzibę, przybywało jej też funkcjonariuszy i obowiązków.
Pierwszą siedzibą Straży Miejskiej w Rzeszowie był budynek przy ulicy Lenartowicza, gdzie mieściła się Miejska Służba Porządkowa. Straż Miejska liczyła wtedy pięć osób. Z Miejskiej Służby Porządkowej do Straży Miejskiej w Rzeszowie przeszedł wspomniany, nieżyjący już Roman Kryszewski. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku z Lenartowicza, z Lenartowicza Straż Miejska została przeniesiona do pawilonu przy ulicy Wyspiańskiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku siedziba Straży Miejskiej została przeniesiona z ulicy Wyspiańskiego na plac Ofiar Getta siedem, w którym liczebność Straży Miejskiej zwiększyła się o kolejnych dwadzieścia osób i liczyła już wówczas trzydzieści osiem osób. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku nastąpiła zmiana komendanta Straży Miejskiej w Rzeszowie. Pełniącego obowiązki komendanta Józefa Wiszcza zastąpił powołany przez prezydenta miasta Rzeszowa Zbigniew Florek, który był komendantem do dwa tysiące piątego roku, a jego zastępcami byli Józef Wiszcz i Władysław Migacz. Pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Straż Miejska w Rzeszowie została wyodrębniona z Urzędu Miasta Rzeszowa jako jednostka organizacyjna miasta. W związku z tym została utworzona w Straży Miejskiej księgowość i kadry. W ilości cztery osoby są to pracownicy cywilni Straży Miejskiej. We wrześniu dwa tysiące trzeciego roku nastąpiła zmiana na stanowisku zastępcy komendanta Straży Miejskiej Władysława Migacza zastąpiła pani Jadwiga Jabłońska. We wrześniu dwa tysiące piątego roku nastąpiła kolejna zmiana siedziby Straży Miejskiej. Z placu Ofiar Getta siedem została przeniesiona na Ofiar Katynia jeden, gdzie mieścimy się do chwili obecnej.
W sierpniu bieżącego roku Rada Miasta tej kadencji nadała Straży Miejskiej sztandar. Został jej wręczony podczas uroczystości w ratuszu przez obecnego prezydenta Tadeusza Ferenca, a także poprzednich włodarzy Mieczysława Janowskiego i Andrzeja Szlachtę.
To dzięki nim miasto Rzeszów jest poczytywane jako jedno z najbardziej czystych miast w Rzeszowie. Chciałbym Wam za to bardzo serdecznie podziękować. Oczywiście czasem są pretensje, może nie czasem, ale często, ale natychmiast podejmujecie działania, które powodują, że czyni się lepiej, że to miasto jest piękniejsze, że ludzie, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, to im się podoba to miasto. I wasza służba jest służbą dla miasta, więc dla mieszkańców. Serdecznie Wam za to dziękuję.
Człowiek jest podmiotem tej służby, służycie ludziom i miastu.
Pomagacie i czyńcie tak dalej. Mniej kar może, ale więcej wyjaśnień, tłumaczeń, zabezpieczenia.
To, że przetrwała przez dwadzieścia lat, świadczy niezbicie. Straż Miejska służy miastu, porządkowi w mieście, bezpieczeństwu obywateli i myślę, że tak pozostanie. Przy okazji tego pięknego jubileuszu chciałem wszystkim paniom i panom pracownikom Straży Miejskiej złożyć najlepsze życzenia, powodzenia i sukcesu. Wszystkiego dobrego.
Jubileusz był okazją do wręczenia nominacji na wyższe stopnie, medali i odznaczeń za długoletnią służbę na rzecz miasta i jego mieszkańców. Dziesięciu nowo przyjętych pracowników złożyło też ślubowanie.
Ślubuję uroczyście
Służyć państwu
służyć państwu
i wspólnocie lokalnej,
i wspólnocie lokalnej,
chronić porządek publiczny
chronić porządek publiczny
i bezpieczeństwo ludzi,
i bezpieczeństwo ludzi,
przestrzegać porządku prawnego
przestrzegać porządku prawnego
i dyscypliny służbowej,
i dyscypliny służbowej,
dbać o etykę i dobre imię służby.
dbać o etykę i dobre imię służby.
Podstawowe zadania Straży Miejskiej to ochrona porządku w miejscach publicznych, czuwanie nad porządkiem i kontrola ruchu drogowego w zakresie określonym przez prawo o ruchu drogowym, współdziałanie z innymi instytucjami w ochronie życia i zdrowia obywateli, pomoc w usuwaniu awarii technicznych i skutków klęsk żywiołowych oraz innych zagrożeń. Obecnie wszystkie rzeszowskie osiedla mają swoich dzielnicowych. Ich nazwiska znajdą Państwo w internecie. Telefon bezpłatny do straży to dziewięćset osiemdziesiąt sześć.